Zakończyło się niedawno spotkanie pana premiera Mateusza Morawieckiego oraz wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego z przedstawicielami opozycji. Tak jak Państwa wcześniej informowałem, podczas tego spotkania zostały przedstawione trzy główne propozycje dotyczące pakietu zmian prawnych, które są niezbędne do tego, aby skutecznie egzekwować różnego rodzaju działania wobec Rosji oraz wobec wszystkich podmiotów, które są związane z Rosją oraz które współfinansują machinę wojenną, którą widzimy i obserwujemy na terenie Ukrainy. Pierwszym z tych punktów, który zaproponowaliśmy, to jest kwestia związana z możliwością zajmowania majątków oligarchów rosyjskich oraz podmiotów, które współfinansują działania Rosji. W czasie tych debaty i później również w komentarzach, które przed chwilą widziałem w mediach, pojawiało się pytanie, czy są inne możliwości prawne do tego, aby to zrobić. Nie ma takich możliwości w polskim systemie prawnym. W polskim systemie prawnym możliwe jest tylko i wyłącznie mrożenie majątków tego typu, czyli na przykład użycie ustawy o zagrożeniach terrorystycznych i te działania są podejmowane, natomiast nie ma możliwości przepadku tego typu majątku na rzecz Skarbu Państwa, a później wykorzystanie ich na przykład w zakresie refinansowania skutków wojennych, które są realizowane przez Rosję. W związku z tym do tego są niezbędne zmiany konstytucyjne. Taka podobna dyskusja zresztą toczy się na terenie całej Unii Europejskiej i za chwilę też chciałem przejść o tym i powiedzieć kilka słów o tym w kontekście spotkania z ambasadorami, które przed chwilą się odbyło. Drugi temat to kwestia wdrożenia dodatkowych sankcji podatkowych dla podmiotów, dla firm, które kontynuują swoją działalność na terenie Rosji, a które równocześnie prowadzą działalność na terenie Polski. Nie może być tak, że te podmioty, które w tej chwili nie mają odwagi, aby wycofać się z finansowania rosyjskiego reżimu, były tak samo traktowane jak te podmioty, które zdecydowały się i podjęły odpowiedzialną decyzję, aby zaprzestać działalności na terenie Rosji. I trzecia rzecz, o której dzisiaj mówiliśmy, to kwestia przyspieszenia wydatków na zbrojenia, po to, aby zabezpieczyć się przed działaniami Rosji, które mogą być niestety rozszerzone na terytorium Polski, terytorium państw bałtyckich. Do tego niezbędne jest, aby Unia Europejska, ale również żeby w polskim porządku prawnym zmodyfikować przepisy prawa i wyłączyć te wydatki finansowe z kwalifikowania ich do długu publicznego. Zresztą Polska jest jednym z nielicznych krajów w Europie, który w ogóle ma tego typu przepisy zamocowane w konstytucji. Przed chwilą również odbyło się spotkanie kierownictwa Kancelarii Premiera z ambasadorami Unii Europejskiej i NATO. To spotkanie miało na celu omówienie kwestii związanych z naszą ostatnią wizytą w Kijowie oraz Omówienie sytuacji przed szczytem Sojuszu Północnoatlantyckiego, który odbywa się w tym tygodniu, oraz przed posiedzeniem Rady Europejskiej. Na tym spotkaniu podkreśliliśmy przede wszystkim, że Polska będzie domagała się jak najszybszego uruchomienia sankcji dotyczących kwestii ropy, gazu czy węgla. Cały czas ten postulat będziemy podnosić, pomimo tego, że niestety duże państwa Unii Europejskiej na ten postulat się nie zgadzają. To jest stały postulat, który ma odciąć zasilanie machinie wojennej Władimira Putina. Ale to, co jest istotne również, to przygotowanie innych planów związanych z odbudową chociażby Ukrainy. O tym planie pan premier Morawiecki mówił jakiś czas temu, gdy widział się z Ursulą von der Leyen, ale druga kwestia, która jest bardzo ważna, drugi filar, który będzie omawiany, to jest kwestia użycia i właśnie zabezpieczenia tych środków finansowych, które znajdują się w państwach Unii Europejskiej. Bo, szanowni państwo, w tej chwili w Europie szacuje się, że kilkaset miliardów dolarów jest zlokalizowanych albo w rezerwach banków centralnych, które należą do Rosji, albo w ramach majątków, które posiadają oligarchowie. Naturalnym jest, że tego typu majątki powinny być elementem reparacji wojennych i wykorzystane do tego, aby odbudować Ukrainę, która została zniszczona właśnie dzięki finansowaniu Rosji. W związku z tym na terenie Europy już w tej chwili znajdują się miliardy dolarów, które mogłyby być wykorzystane dla pomocy dla Ukrainy. I dzisiaj o tym też na spotkaniu z ambasadorami mówiliśmy, że jednym z postulatów będzie to, aby te majątki zabezpieczyć. W tej chwili one są zamrożone, ale w przyszłości wykorzystać jako element reparacji wojennych, bo wiemy doskonale o tym, również Polska niestety ma te smutne doświadczenia historyczne, że elementy i proces reparacji wojennych jest bardzo skomplikowany w przyszłości, a w tej chwili na terenie Unii Europejskiej, na terenie Europy są gotowe środki finansowe należące do władz Rosji, należące do państwa rosyjskiego, które mogłyby być wykorzystane właśnie jako element reparacji wojennych, które należą się Ukrainie z racji na to, że Rosja w sposób bezprawny, w sposób zbrodniczy zaatakowała państwo, które w żaden sposób nie sprowokowało takiej agresji. Szanowni Państwo, bardzo proszę, jestem do dyspozycji, jeżeli chodzi o pytanie.
Za mniej więcej godzinę spotkanie premiera z premierem Holandii. Wiemy, że obu panów dzielą pewne kwestie, jeśli chodzi o politykę europejską. Do czego będzie namawiał premier Morawiecki premiera Rutte, jak rozumiem, przed szczytem Rady Europejskiej?
Przede wszystkim najważniejsza rzecz to faktycznie przyjęcie teraz możliwie daleko idących sankcji na najbliższym szczycie Rady Europejskiej. To jest jedna rzecz, ale druga, istotna bardzo, to jest niewykluczanie europejskiej drogi Ukrainy do struktur Unii Europejskiej. Niestety premier Holandii miał kilka takich niefortunnych wypowiedzi dotyczących, bardzo sceptycznych wypowiedzi dotyczących potencjalnego członkostwa Ukrainy w przyszłości w Unii Europejskiej. Będziemy przekonywać premiera Holandii, że ta droga europejska Ukrainy jest elementem stabilizacji i bezpieczeństwa dla całej Unii Europejskiej, bo jest naiwnym myślenie, że zostawienie Ukrainy na pastwę Rosji w czymkolwiek pomoże, że to ograniczy apetyty Putina. Tak nie jest i doświadczenia historyczne pokazują ostatnich lat również, że Władimir Putin myśli zupełnie innymi kategoriami. I o tym dzisiaj też będziemy mówić w czasie spotkania z premierem Holandii, ale również o tym, że potrzebny jest ten pakiet właśnie, o którym przed chwilą mówiłem, czyli pakiet z jednej strony odbudowy dla Ukrainy, współfinansowany przez kraje członkowskie Unii Europejskiej, przez Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię, Kanadę, bo te państwa zadeklarowały też taki współudział w takim planu dla odbudowy Ukrainy, ale z drugiej strony właśnie, żeby na poziomie europejskim, na poziomie Unii Europejskiej wykorzystać te majątki zgromadzone w europejskich bankach, w rezerwach, które są własnością Rosji, do tego, aby przekazać je później na rzecz Ukrainy w ramach reparacji wojennych, bo inaczej, tak jak mówię, ten proces może trwać latami i nigdy się nie skończyć, a w rękach Europejczyków, w rękach europejskich instytucji bankowych, w rękach europejskich państw są już majątki zamrożone, majątki rosyjskie, które można byłoby wykorzystać do pomocy Ukrainie. Jest to moralnie uzasadnione, jest to możliwe, ale oczywiście Unia Europejska, instytucje międzynarodowe muszą wyjść poza te utarte do tej pory szablony, żeby na taki krok się zdecydować.
Panie ministrze, Donald Tusk po tym spotkaniu wyszedł do nas i powiedział między innymi, że na jego jednoznaczną prośbę do premiera, żeby pokazać wykaz firm, które kupują węgiel z Rosji, nie dostał odpowiedzi, ale też, że nie ma informacji dotyczącej tego, jakie działania rząd planuje zastosować, żeby zablokować możliwość kupowania węgla z Rosji. Czy rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce i czy taki wykaz w ogóle istnieje?
Pani redaktor, oczywiście Donald Tusk jak zwykle w zręczny sposób manipuluje tym, co się stało na spotkaniu, bo oczywiście Donald Tusk wie doskonale, że spółki Skarbu Państwa są niezależne od rosyjskiego gazu, a rosyjskiego węgla, a podmioty prywatne kupują tego typu węgiel i dlatego my domagamy się na poziomie Unii Europejskiej, żeby wprowadzić sankcje, bo inaczej ten węgiel może do nas trafiać chociażby ze strony niemieckiej, z każdego innego kraju Unii Europejskiej, bo jeżeli nie będzie sankcji gospodarczych na poziomie całej Unii Europejskiej, to my nie możemy zablokować tych dostaw. Możemy technicznie jedynie to robić, jeżeli chodzi o teren wpływu do naszego kraju, ale nie możemy zablokować dostaw z Niemiec, bo to jest element polityki ekonomicznej i handlowej Unii Europejskiej. Dlatego tu i teraz apelujemy o to do wszystkich państw Unii Europejskiej. Już nie mówiąc o tym, że akurat dostawy węgla są niewielkim elementem finansowania Rosji, ale tu i teraz jesteśmy gotowi, żeby za tym głosować na posiedzeniu Rady Europejskiej. Premier skieruje jeszcze dodatkowo pismo kolejne do Rady Europejskiej w tej sprawie. To jest jedna rzecz. I jeżeli chodzi natomiast o dostawy i kupowanie tego węgla, to niestety zdarzają się firmy prywatne w Polsce, które to robią. Natomiast my chcemy, aby zablokować to na poziomie Unii Europejskiej. To odetnie taką możliwość dla każdego podmiotu, w tym w W tym dla podmiotów prywatnych, a ponadto w międzyczasie premier Morawiecki rozmawiał już przecież z premierem Australii, z innymi politykami światowymi po to, aby właśnie ograniczyć dostawy rosyjskiego węgla w ogóle do Europy i żeby jak najszybciej mogły te dostawy być uzupełnione innymi kierunkami, czy to południowoamerykańskimi, czy właśnie kierunkiem australijskim, czy innymi kierunkami, które są możliwe ze świata.
Kiedy projekt zmiany konstytucji wpłynie do Sejmu i jak rozumiem, no, to trochę potrwa, bo musi taki projekt przeleżeć najpierw miesiąc, zanim podjęte zostaną nad nim prace. Czy jeśli wojna, miejmy nadzieję, zakończy się w jakiejś perspektywie miesiąca, półtora, to te projekty nadal będą realizowane?
Tak, te projekty nadal będą realizowane, bo po pierwsze mało kto się spodziewa, że ten konflikt zbrojny zakończy się tak szybko, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, mamy do czynienia ze wspieraniem działań o charakterze zbrodniczym właśnie przez oligarchów, czy poprzez finansowanie różnego rodzaju źródłami z Europy, bo nie tylko przecież na terenie Polski. I ten projekt będzie nadal aktualny, niestety. Natomiast faktycznie droga konstytucyjna jest taka, że ona trwa miesiąc od momentu złożenia projektu. Liczę na to, że w tym tygodniu on zostanie doszlifowany. Było zgłoszonych kilka uwag rozszerzających niektóre te poprawki, o których dzisiaj mówiliśmy. Natomiast procedura jest jednomiesięczna i jeszcze raz chciałbym podkreślić, nie ma prawnej możliwości skonfiskowania takich majątków bez zmiany konstytucji, bo widziałem tutaj takie stwierdzenia nieprawdziwe niestety, że to można aktualnymi przepisami zrobić. Nie można. Polska konstytucja jest w tym zakresie bardzo pryncypialna. Można aktywa mrozić, ale nie można ich konfiskować, ponieważ nie ma takich możliwości prawnych w polskim systemie prawnym i w polskim ustroju.
Przed wysłaniem projektów do Sejmu będzie jeszcze jakieś spotkanie tutaj z politykami innych partii, czy to było jedyne?
Jeszcze są, nie, po pierwsze jeszcze będziemy kontynuować spotkania dotyczące sytuacji związanej i z wyzwaniami, jeżeli chodzi o uchodźców na terenie Unii Europejskiej, jak i z sytuacją wojenną na terenie Ukrainy, więc te spotkania będą się odbywały częściej. Natomiast jeżeli chodzi o sam projekt, to pamiętajmy o tym, że on jeszcze na poziomie sejmowym może być obrabiany pod kątem poprawek, dlatego jest ten miesięczny tryb i on pozwala na to, aby faktycznie doszlifować ewentualne jeszcze uwagi, które by się pojawiły w tym czasie.
Czyli w tym tygodniu projekt powinien wpłynąć do Sejmu.
Liczę na to, że w tym tygodniu będzie to możliwe, tak.
Panie ministrze, a czy rozważali Państwo jednak wystąpienie z wnioskiem o relokację, czy w ogóle z tego mechanizmu nie chce rząd korzystać?
Panie ministrze.
Ja bym chciał zapytać Donalda Tuska, jak sobie wyobraża siłowe relokowanie matek z dziećmi, bo dzisiaj to proponuje. Znaczy proponuje siłowy mechanizm relokacji. Ja sobie takiego praktycznego mechanizmu realizacji tego typu postulatów po prostu nie wyobrażam. Dzisiaj na spotkaniu z ambasadorami tutaj w kancelarii premiera o tym mówiłem i też wspominałem o tym, że oczywiście przyjmujemy za dobrą kartę Deklarację każdego państwa Unii Europejskiej, które jest gotowe przyjąć konkretną grupę uchodźców uciekających przed wojną z terenu Ukrainy, ale to muszą być decyzje osób, które tam chcą przejechać, bo tak jak mówię, jak Donald Tusk by sobie wyobrażał, żeby siłowo matki z dziećmi transportować do innych krajów Unii Europejskiej. Czym innym natomiast jest, żeby współfinansować tego typu działania, jak opieka na terenie Polski, na terenie Rumunii, Słowacji, innych krajów Unii Europejskiej, pobyt tych osób. I tu musi być mechanizm unijny i o taki mechanizm unijny my zabiegamy, podobnie jak taki mechanizm unijny był stosowany chociażby dla osób, które były na terenie Turcji. Wtedy też był taki ogólnoeuropejski mechanizm, który Polska również współfinansowała, aby pomóc tym osobom, które przebywały na terenie Turcji.
Panie ministrze, wiemy, co z rosyjskim gazem, mniej więcej co z rosyjskim węglem, a co z rosyjską ropą. Wyszedł tutaj ze spotkania poseł Władysław Teofil Bartoszewski, mówił, że jesteśmy drugim krajem Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o importerów ropy z Rosji. No, tu Orlen, prawda, importuje, no co było naturalne do tej pory. Jakie działania tutaj można podjąć? Kiedy? Bo te ramy czasowe tutaj się liczą. Czy to są lata, czy tygodnie, miesiące?
Panie redaktorze, gdy w 2015 roku rząd Prawa i Sprawiedliwości objął rządy, jednym z głównych priorytetów było przede wszystkim wybudowanie gazociągu Baltic Pipe, po to, abyśmy mogli właśnie w tym roku całkowicie uniezależnić się od rosyjskiego gazu. To się uda w tym roku po otwarciu gazociągu Baltic Pipe. Drugim ruchem, który był bardzo ważny, to dywersyfikacja dostaw ropy właśnie z kierunku rosyjskiego. Było ponad 90% ropy ściąganej ze strony z kierunku rosyjskiego, gdy zaczynaliśmy rządy. W tej chwili jest kilkadziesiąt procent mniej tej ropy ściąganej z kierunku Rosji, dlatego że właśnie Orlen podejmował działania dywersyfikacyjne. Idąc dalej, fuzja Lotosu i Orlenu pozwoli właśnie, aby być większym graczem na rynku ropy naftowej na świecie i dzięki temu w inny sposób kontraktować ropę z kierunków arabskich. I właśnie stąd też ten nasz sojusz, jeżeli chodzi o partnera arabskiego, bo stamtąd można tą ropę dodatkowo ściągać i dywersyfikować ją w stosunku do innych źródeł, w tym wypadku źródeł rosyjskich. Więc ta strategia będzie kontynuowana po to, aby możliwie szybko to zrobić. I dziwi mnie krytyka, i tu bym chciał też to jednoznacznie powiedzieć, dziwi mnie ta krytyka ze strony Platformy Obywatelskiej, jeżeli chodzi o fuzję Lotosu i Orlenu, bo właśnie ona pozwala na to, żeby taką dywersyfikację zapewnić. Zresztą to pokazuje również, i Państwo niech zwrócą na to uwagę, jak była głosowana uchwała Senatu krytykująca fuzję Orlenu i Lotosu, że wielu senatorów Platformy Obywatelskiej za nią nie zagłosowało, bo doskonale wiedzą o tym, że ta fuzja jest dobra i nie dali się wciągnąć tą grę, którą niektórzy próbują z opozycji tworzyć, że fuzja Lotosu i Orlenu rzekomo jest szkodliwa. Nie, ona jest pozytywna i wiele osób o tym wie i nie chce głosować przeciwko tej fuzji, bo wiedzą, że za 2-3 lata to byłoby tak jak podpisanie się powiedzmy pod poparciem dla Nord Stream 2. Tak samo dzisiaj sprzeciw wobec Lotosu i fuzji Lotosu i Orlenu jest de facto sprzeciwem za dywersyfikacją źródeł dostaw ropy do Polski, więc Widzę, że niektórzy z opozycji to doskonale rozumieją i w tą grę nie dają się wciągać.
Panie ministrze, muszę jednak dopytać, bo to jak najbardziej te wszystkie działania, które pan minister wymienił, ale to one raczej taki charakter długofalowy mają, prawda? A czyli stan dzisiejszy jest taki, że bez, jak sami, jako Polska, jako Orlen, nie możemy, tak, zrezygnować z rosyjskiej ropy po prostu.
Panie redaktorze, dywersyfikacja źródeł energii trwa określony czas i oczywiście, że to nie jest coś, co można zrobić z dnia na dzień. Natomiast my mamy w tej chwili rezerwy ropy po to, aby na przykład zabezpieczyć się na określoną liczbę tygodni i chociażby odcięcie na te kilka tygodni czy kilkanaście tygodni Rosji od dostaw globalnie w całej Unii Europejskiej spowodowałoby, że Rosja nie wytrzymałaby takiego szantażu finansowego. Dzisiaj na przykład odcięcie Rosji na 2-3 miesiące nawet tylko od całkowitych dostaw gazu, ropy i węgla, gdzie Unia Europejska ma akurat zapasy w tym zakresie, żeby w taki sposób postępować, oznaczałoby, że Rosja już by się z tego tytułu nie podniosła. I dlatego o to apelujemy, żeby chociaż w taki gest wykonać, bo to spowoduje, że gigantyczna presja na rząd rosyjski zostanie wygenerowana, a Unia Europejska jest w stanie taki ruch zrobić, choć on będzie oczywiście trudny, ale jednocześnie jesteśmy głęboko przekonani, że powstrzymałby Rosję przed dalszymi działaniami. Bo oni też nie mają w jaki sposób inny sprzedawać na inne kierunki ani ropy, ani gazu w tak szerokim zakresie, ponieważ nie mają do tego niezbędnej infrastruktury.
Jest na to szansa na szczycie Rady Europejskiej w tym tygodniu?
No niestety obawiam się, że tutaj nie będzie dużego poparcia w tym zakresie, bo jest kilka dużych krajów Unii Europejskiej, które jest bardzo zależnych od tych składników. Ale być może to się zmieni, gdy front rosyjski będzie przemierzał niestety kolejne połacie Ukrainy. Przyjdzie większa refleksja w tym zakresie, ale pamiętajmy też o tym, że jest cały pakiet innego rodzaju sankcji, który można wdrażać stopniowo. Zacznijmy chociażby od zrealizowania tego, co obiecywał kanclerz Scholz w Bundestagu, czyli że zamknie całkowicie system SWIFT dla rosyjskich banków. Dla dwóch rosyjskich największych nie zamknięto. Jakbyśmy chociaż to zrealizowali, to też już byłby dalszy krok, który byłby bez wątpienia bolesny dla Rosji.
Czy obecność Joe Bidena w Brukseli może przekonać szefów tych państw nieprzekonanych do tych sankcji?
Panie ministrze, jeszcze tylko...
Przecież Stany Zjednoczone zdecydowały się zakazać importu wszelkich surowców naturalnych z Rosji do Stanów.
Bez wątpienia ta presja ze strony Stanów Zjednoczonych, ta solidarna postawa ze strony naszych amerykańskich przyjaciół jest elementem, który jest też elementem presji na kraje unijne, aby postąpić w sposób analogiczny. Faktycznie Stany Zjednoczone taki ruch wykonały, też podejmują działania, aby zwiększyć eksport ropy, gazu z innych kierunków na świecie, po to, aby faktycznie jednocześnie szalejące z tego tytułu ceny w jakiś sposób amortyzować. Więc obecność prezydenta Stanów Zjednoczonych i na szczycie Rady Europejskiej, i na szczycie Paktu Sojuszu Północnoatlantyckiego będzie tutaj istotna. Myślę, że to też spowoduje, że można liczyć na kolejne kroki sankcyjne.
Panie ministrze, a już abstrahując od jakichkolwiek słów Donalda Tuska, ja chciałam jeszcze raz zapytać o tą relokację.
Pani redaktor.
Czy państwo nie chcieliby jednak wystąpić z takim wnioskiem, bo przecież relokacja wcale nie musi być, jak pan mówi, przymusowa. No, może po prostu ułatwić przeniesienie uchodźców, którzy trafiają do Polski, do innych krajów Unii Europejskiej, tak?
Pani redaktor, tak jak powiedziałem na początku, mechanizm takiego dobrowolnego przemieszczania się na terenie Unii Europejskiej już istnieje w tej chwili. W granicach Schengen można poruszać się bez dodatkowych ograniczeń, więc każde państwo, które jest gotowe do tego, żeby przyjąć te osoby, oczywiście takie deklaracje ze strony państw członkowskich przyjmujemy dobrze i liczymy na to, że one będą podejmować dalsze takie działania. Tylko relokacja, o której była mowa wcześniej, miała charakter przymusowy, kwotowy wręcz, tak? Czyli dokładnie kto ile przyjmuje i w taki sposób siłowy niestety miało być to realizowane. Więc to, co jest realne w tej chwili, to przede wszystkim, żeby zorganizować finansowanie ze środków unijnych, podobne jak miała Turcja, może dalej idące, bo też ono ma charakter bardziej rozproszony, nie dotyczy jednego kraju, tylko wielu krajów, które przyjmują osoby, które uciekają przed wojną i na to jesteśmy gotowi i o to apelujemy.